Jak skonfigurować domyślną formę płatności dla klienta w subiekcie nexo, nexo PRO? W programie Subiekt nexo, nexo PRO można określić domyślne formy płatności dla klientów, jakie podpowiadane będą przy wystawianiu dokumentów handlowych. Opcja ta jest szczególnie przydatna w przypadku tych klientów, którzy najczęściej rozliczają swoje zobowiązania za pomocą tych samych form płatności, płacą zawsze gotówką lub otrzymują faktury wyłącznie z odroczonym terminem płatności. Aby ustawić domyślne formy płatności dla klienta, przejdź do modułu kartoteki Klienci. Następnie odszukaj danego klienta na liście i otwórz jego kartotekę do edycji poprzez opcję Popraw. Przejdź do zakładki Płatności. W tabeli dostępnej w sekcji Płatności domyślne wybierz formy płatności. Program daje dostęp do form płatności, jakie zostały zdefiniowane w module Konfiguracja formy płatności. Przykładowo, jeżeli klient zawsze dokonuje płatności przy pomocy karty płatniczej, wybierz tą płatność i wpisz przy tej pozycji sto procent. Jeżeli mamy do czynienia z kontrahentem, który w większości przypadków za fakturę w połowie płaci gotówką, a połowę płaci przelewem z odroczonym terminem płatności, dokonaj wyboru obu form płatności i wpisz przy każdej z nich pięćdziesiąt procent. Pamiętaj, że w przypadku płatności odroczonych musisz zezwolić kontrahentowi na kredyt kupiecki. Możesz wówczas określić dodatkowe dane, takie jak domyślny termin płatności czy maksymalna wartość lub ilość kredytowanych dokumentów. Pamiętaj, że suma procentów z poszczególnych form płatności musi wynosić sto procent. Zachowaj ustawienia klikając Zapisz. Konfigurację domyślnych form płatności możesz przeprowadzić jednocześnie dla wielu klientów za pomocą opcji zbiorczej. Zaznacz klientów na liście, rozwiń menu kontekstowe klikając na listę prawym klawiszem myszy i wybierz odpowiednio opcję Zbiorczo, Finansowe, Zmień domyślne formy płatności. Wskaż formy płatności, określ procenty, a na zakończenie kliknij przycisk Zmień. Domyślne formy płatności możesz również zdefiniować dla nowo dodawanych klientów w systemie. W tym celu przejdź do modułu Konfiguracja i odszukaj szablony klientów.
Kolejno otwórz szablon do edycji. W sekcji Płatności domyślne wskaż formy płatności wraz z ich udziałem procentowym w płatności. Kliknij Zapisz w celu zachowania zmian. Po wstawieniu danego klienta do dokumentu program automatycznie dokona wyboru odpowiednich form płatności. Jeżeli dokonasz ich zmiany i będziesz chciał powrócić do płatności domyślnych klienta, kliknij na ikonę znajdującą się przy danych kontrahenta i wybierz opcję Zastosuj płatności domyślne.